Panie ministrze, dowódca uroczystości major Wajman melduje pododdziały do uroczystości upamiętniających 9. rocznicę katastrofy samolotu Casa C-295M pod Mirosławcem.
Szanowni Państwo, dziewiąta rocznica katastrofy samolotu Casa C-29MM przypomina nam tragiczne wydarzenia z 23 stycznia 2008 roku. W tamten mroźny styczniowy wieczór o godzinie 19:07 wiadomość o katastrofie pod Mirosławcem dotarła do rodzin ofiar i ich bliskich. Dotarła do Polaków. Dziś zebraliśmy się tu, aby uczcić pamięć 20 żołnierzy, którzy polegli służąc ojczyźnie. Jest to zaszczyt i honor powitać w dniu dzisiejszym rodziny ofiar katastrofy lotniczej w Mirosławcu. Chciałbym powitać serdecznie podsekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej pana Wojciecha Fałkowskiego. Gorąco witam pana wicewojewodę zachodniopomorskiego, pana Marka Sudocza. Witam inspektora Sił Powietrznych, generała brygady pilota Cezarego Wiśniewskiego. Witam dowódców skrzydeł, dowódców jednostek wojskowych, Sił Powietrznych, Wojsk Lądowych, Marynarki Wojennej. Witam przedstawicieli policji, służb mundurowych.
Witam duszpasterzy Wojska Polskiego oraz proboszcza parafii Mirosławiec. Serdecznie witam przedstawicieli samorządów lokalnych z panem burmistrzem Piotrem Pawlikiem, burmistrzem gminy Mirosławiec. Witam członków Stowarzyszenia Miłośników Lotnictwa w Mirosławcu oraz innych stowarzyszeń współpracujących z jednostkami podległymi pierwszemu skrzydłu. Witam przedstawicieli instytucji państwowych i firm prywatnych, dyrektorów szkół, przedszkoli, harcerzy. Witam mieszkańców Mirosławca i wszystkich zebranych na dzisiejszych uroczystości.
Szanowni Państwo, głos zabierze podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej pan Wojciech Fałkowski.
Panie wojewodo, panie generale, panie i panowie oficerowie, przede wszystkim bliscy ofiar tej strasznej katastrofy, wszyscy zebrani tutaj, szanowni państwo. Zgromadziła nas tu pamięć o tragicznym wypadku sprzed 9 lat. W ten mroźny, a jednocześnie, jak się później okazało, straszny wieczór doszło do tragedii, która wstrząsnęła siłami powietrznymi i całym polskim wojskiem, a także całym społeczeństwem. Jesteśmy tu dzisiaj, ponieważ o tym pamiętamy. Zgromadził nas tu obowiązek pamięci, bo, proszę Państwa, wojsko to jest również pamięć. Armia ma obowiązek pamiętać o swoich żołnierzach, o tych dawnych, sprzed wielu, wielu często i wieków, i dekad, o tych, którzy zginęli w służbie niedawno i o tych wszystkich, którzy są z nami. Bo armia to jest solidarność. Wojsko opiera się na solidarności kolegów i tych, którzy wszyscy służą. To jest obowiązek służby, to jest obowiązek dyscypliny i hierarchii, to jest obowiązek trwania przy wartościach, ale to jest również, a może w pierwszej nawet kolejności, solidarność kolegów, solidarność w szeregu, solidarność w służbie i solidarność pamięci. To jest również solidarność wobec bliskich tych, którzy odeszli, ofiar, poległych, tych, którzy stali i trwali, i walczyli, i służyli.
Więc obowiązek pamięci łączy się z obowiązkiem opieki i wsparcia. I również z obowiązkiem trwania w tych wartościach, które są niezmienne w każdym wojsku i w Wojsku Polskim trzeba je przypominać i przywracać sprzed dziesiątków lat, tak żeby one wczoraj, dzisiaj i jutro były ważne, obecne i wyznaczające etos służby, pracę i działanie. Będąc tu w Mirosławcu, nie można nie powiedzieć, że to jest również miejsce, które ma się rozwijać na chwałę polskiej sił powietrznych. To jest baza, która jest już w tej chwili i będzie rozwijana, umacniana, wzmacniana i coraz lepiej wyposażana. To jest baza, która po latach zapomnienia i odsunięcia, marginalizowania gdzieś w bok, teraz wraca jako pierwszoplanowa, ważne miejsce polskich sił powietrznych. Z nową misją, ale które bardzo szybko musi odrabiać stracony czas. Bardzo szybko musi się mocno, szybko, gwałtownie rozwijać. Ta praca ku przyszłości nie jest możliwa bez pamięci. Nie jest możliwa bez pamiętania o służbie kolegów i ludzi, którzy tworzyli polskie skrzydła w ostatnich dekadach i w ostatnich latach. Tradycja składa się na tożsamość, a tożsamość składa się na pewność tego, że w razie potrzeby polska armia, polskie wojsko, polskie lotnictwo sprosta wyzwaniu. Nasza obecność tutaj jest elementem tego. Pamiętamy, chcemy pamiętać po to również, żeby polskie siły powietrzne się rozwijały i były coraz silniejsze i coraz bardziej mogły tę służbę lepiej spełniać. Dziękuję bardzo.
Utraceni, lecz niezapomniani. Pokonani nie w walce, lecz przez los. 9 lat temu, w tym miejscu, o godzinie 19:07 w katastrofie lotniczej samolotu casa C-295M zginęli nasi nieodżałowani koledzy lotnicy, żołnierze sił powietrznych. Generał dywizji pilot Andrzej Andrzejewski z 1. Brygady Lotnictwa Taktycznego.
Generał brygady pilot Jerzy Piłat z 12. Bazy Lotniczej. Generał brygady pilot Dariusz Maciąg z 21. Bazy Lotniczej. Pułkownik pilot Zdzisław Cieślik z 1. Brygady Lotnictwa Taktycznego. Pułkownik pilot Wojciech Maniewski z 40. Eskadry Lotnictwa Taktycznego. Pułkownik Zbigniew Książek z 22. Bazy Lotniczej. Podpułkownik pilot Grzegorz Jułga z 8. Eskadry Lotnictwa Taktycznego. Podpułkownik pilot Robert Maj z 1. Brygady Lotnictwa Taktycznego. Podpułkownik Dariusz Pawlak z 12. Bazy Lotniczej. Podpułkownik Piotr Firlinger z 21. Bazy Lotniczej.
Podpułkownik Jarosław Haładus z 13. Eskadry Lotnictwa Transportowego. Podpułkownik Krzysztof Smołucha z Dowództwa Sił Powietrznych. Kapitan pilot Robert Kuźma z 13. Eskadry Lotnictwa Transportowego. Kapitan pilot Michał Smyczyński z 13. Eskadry Lotnictwa Transportowego. Chorąży Janusz Adamczyk z 13. Eskadry Lotnictwa Transportowego. Staną w wiecznej pamięci. Cześć ich pamięci. Salwa honorowa.
Kompania, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Kompania, spocznij! Kompania do salwy! Honorowej! Siema! Ładuj! Salwą! Pan! Salwą! Pan! Salwą! Pan! Kompania, spocznij! Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj!
Stój! Broń! Na prawo! Patrz!
Wieniec składa podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej pan Wojciech Fałkowski. Wicewojewoda zachodniopomorski pan Marek Subocz.